9:09, Amiry nie ma. Oczywiście, wiedziałem, że jej nie będzie. Skąd wiedziałem? Bo znamy się już 10 lat. Idę jej szukać. Na górze też jej nie ma. Zadzwoniłem do niej, powiedziała, że będzie za 20 minut. A u niej 20 minut to jest, wiecie. To sobie poczekamy. Ładnie tu, jak tak pusto.
Do stacji Szczecin Główny przez stację Warszawa Zachód, Skierniewice, Łowicz Główny, Szczecin Odjedzie z toru czwartego, przy peronie trzecim.
Zabiję ją. Najpierw przytulę, a później zabiję.
Prosimy zachować ostrożność i nie
Już podobno gdzieś jest. Ręce do góry!
Kurde, ja byłam pewna, że ci powiedziałam gdzieś, ale całe szczęście ja się tak przebudziłam sama.
<laughs> No.
Okej.
Dobra, to przy kawce mi powiesz, co dzisiaj robimy, dobra?
Dobra!
Ja pierdzielę, skąd ty masz tyle energii?
To ten jogurt z mango i płatki owsiane.
Z ciebie taka słodka dziurka, co?
Ja cały czas to słodko, tak, a wczoraj te makaroniki. Proszę. Wiesz, że wczoraj próbowałam to zdjąć, bo nie mogłam spać, mi tak bolało tutaj, nie?
No.
Ja nie wiem, jak to zrobić. To ja mam tak chodzić, ja nie mogę, muszę do pracy jutro wyglądać jak człowiek, a nie jak jakaś raperka. No.
A ile można tu chodzić?
No dopóki głowa nie swędzi z brudu.
<laughs> Po jakim czasie głowa z brudu cię swędzi zazwyczaj? <laughs>
Nie, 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 nie. No wiesz to. Na przykład Beyoncé albo Rihanna tak mają.
No.
No. I to są takie peruki na stałe, jakby na nie wiem, ileś miesięcy.
No.
I one przez kilka miesięcy tak nie myją włosów. Głowy, skóry głowy.
No ciekawe jak zapach.
A może są jakieś perfumy na skórę głowy? Ej, to jest dobry biznes. Dla ciemnych dziewczyn, czy też się myje głowy.
<laughs> A ty cały czas biznesu szukasz, co?
Ja cały czas biznesu szukam, no.
Taka bizneswoman jesteś z zamiłowania.
Że tak powiem, a nie bizneswoman, bo jeszcze nie wymyśliłam tego biznesu. <laughs> Ja pomysłów mam 100. Tylko jak ja usiądę i o nich tak dogłębnie pomyślę, to wiem, że to jest bez sensu. Chciałam robić dresy, każdy już robi dresy. Musiałabym naprawdę jakąś wartość dodaną dać tym ludziom, żeby wybrali moje dresy, a nie jakiejś fajniejszej instagramerki albo fajniejszej firmy.
Czemu mówisz fajniejszy?
Dla młodszych ludzi mam na myśli, wiesz, no wiadomo, że coś będzie...
Ty jesteś dla starszych?
Nie, też dla młodszych, ale podejrzewam, że Wiesz co, no na moim Instagramie statystyki są takie, że najwięcej mnie obserwuje 24-35.
Ty jesteś dla młodszych?
No takie nasze roczniki, nie?
24, 35, okej.
Tak, najwięcej, chyba tam 60% mam.
No.
A też nie chcę, kurczę, sprzedawać byle co, byle sprzedać, no bo jednak to będzie gdzieś moje imię. Więc żeby nie było tak, że mama powie do dziecka, no i co, pobawiłeś się 5 minut i rzuciłeś w kąt, czy tam użyłeś 5 minut. Więc naprawdę musi być coś, co ma wartość dodaną i coś, co ktoś będzie miał na dłużej.
Mhm.
Od oszukiwania ludzi i tak dalej, to już inni też się tym zajęli. <laughs> No. <laughs> Nie będę kopiować, nie?
<laughs> Oszustów. <laughs>
No, wiesz, od tych ciuchów, co kupujesz i po jednym praniu wyrzucasz, to już do tego...
Musisz coś oryginalnego wymyśleć, żeby oszukać ludzi.
Nie, właśnie nie chcę oszukać.
To był projekt rozwoju chyba Polski Wschodniej, dofinansowany przez Unię Europejską i organizowali właśnie taką misję gospodarczą.
Wprowadzacie?
Mieliśmy umówione spotkania biznesowe.
Ale to PAIH organizował?
A, no, a skąd to znasz?
PAIH. No, pracuję w ekspercie. <laughs>
<laughs> Okej, no i fajnie, fajnie.
No. No. No, zaskoczyłam cię. <laughs>
No codziennie mnie zaskakujesz.
No, no bo wiesz, bo my patrz, długo nie mieliśmy kontaktu, no i mogę się kojarzyć z tą debilką z telewizji trochę, co czeka na Tomasz łaskawie na nią zwróci uwagę, nie?
Ty mi się kojarzysz z debilką ze studiów. <laughs> Żartuję.
No ale tak było, no na studiach ja przepiłam całe studia, no taki był fakt, no.
Nie no. No takie są fakty, no.
Takie są fakty, no.
Nie manipulujemy tutaj faktami.
Tak jest, tak. Ja przychodziłam tylko na egzamin, o ile w ogóle przyszłam.
Tak jest.
<laughs> Bo zawsze mówiłam, dobra, powtórka jeszcze.
Ale nie, ja nigdy nie mówiłem, nie myślałem o tobie jako debilce, to był żart.
Nie, wiem, wiem, ale wiecie, ja też uważam, ja mam bardzo duży dystans, tak.
Ale ty masz dystans, nie?
No, widzisz, w ogóle się nie przyjęłam, ale wiesz, wiadomo, ja wiem, że mnie szanujesz i lubisz, jakby to powiedział pan tam z naprzeciwka, no to <laughs> widziałeś, jaka jestem agresywna, jak mnie ktoś zaatakuje. <laughs> Ja pamiętam kiedyś zapytałam w liceum, że a po co nam ta geometria, nie? No i ten nauczyciel odpowiedział, ja ci powiem tak od końca, matura nie służy do niczego, matura służy tylko i wyłącznie do tego, żeby pójść na studia, a studia służą tylko i wyłącznie do tego, żeby pójść gdzieś i się nauczyć tak naprawdę tej pracy w tej pracy. A ja mówię, a no to fajna motywacja, kurde, żeby dotrwać do tego magistra. <laughs>
<laughs> A ta magisterka taka potrzebna?
Ja ją właśnie robię, bo ona mnie tylko separuje od stanowiska dyrektora. To jest kolejny, ja już dotarłam tak, że kolejny to jest tylko dyrektor, więc
Masz ambicje takie na dyrektora.
właśnie takie nie, tak naprawdę.
A to jest w ogóle możliwe w twoim wieku?
Tak.
W tej firmie?
W tej firmie może nie, bo już są ludzie usadzeni, że tak powiem, od wieki wieków, ale Taki dobry trik do zarabiania więcej pieniędzy i do zdobycia nowego, lepszego stanowiska jest taki, że czasami we własnej firmie już ludzie naprawdę tam są od długo, długo, długo i jedyna opcja jest pójść do konkurencji.
To taktyka zmiany pracodawcy.
No tak, tylko to też nie można się w tym za bardzo zagubić, bo jak będziesz skakał tak cały czas, no to każdy pracodawca spojrzy na to w taki sposób, aha, czyli u mnie też będziesz pół roku. Na przykład.
Wiesz, kto tak robi najbardziej?
No, tak.
Według mnie, z tego co zauważyłem?
Aha.
Programiści.
Aha.
Te łasy hieny na siano.
Tak, ale
<laughs> Nie, ja szanuję ogólnie, bardzo, bardzo bym chciał umieć i tak dalej i się w tym odnajdywać, ale nie wiem, czy bym się odnajdywał, nie wydaje mi się.
to jest fajne, bo siedzisz przy komputerze, możesz pracować skąd chcesz, ale to jest prawda. Ja znam osobę, kolegę, który jakoś jeszcze niedawno zarabiał 21 tysięcy i zmieniając pracę zarabia 27.
<laughs> No właśnie, bo zmienił pracę.
Programista właśnie. Ale nie, bo właśnie, bo no, przede wszystkim są takie zarobki u tych programistów i faktycznie oni tak sobie skaczą, no.
Tak. Z kwiatka na kwiatek. Niewierni są.
Niewiernie, no.
No, przekupni.
Ale z drugiej strony, jak ci zależy na pracowniku, to go przekup, żeby został u ciebie.
Ale potrzebni. No.
Skoro pozwalasz pracownikowi odejść do konkurencji, to znaczy, że chyba nie jest aż taki potrzebny ten pracownik, nie?
Nie, no tak. Tak. Kontroferty też są przecież, tak.
Dokładnie. Ale trzeba też uważać na takie kontroferty
Życie, codzienne życie programisty.
typu ja ci dam 5 tysięcy więcej, chodź tu do mnie, przez 3 miesiące próbnego dasz mi wszystko, co chcę i cię wyrzucę. <laughs> Nie przedłużę ci umowy.
Ale oczywiście, tak.
Coś za taki trzeba uważać.
Mówimy o programistach z doświadczeniem kilkuletnim, ale nie o juniorach, których jest aż za dużo. Czemu my rozmawiamy o programistach? Nikt z nas nie programuje.
Właśnie. Ale dodatkowo do tych moich studiów, wiesz, ona myśli tak, widzę, że ta Amira tak ledwo chodzi na te studia, no ledwo na te trójki zdaje, to może faktycznie to programowanie, komputer nowoczesny, może będzie chciała. Przelała mi te 3000 złotych, żebym sobie kupiła kurs. Och, to były dobre czasy. <laughs> Ale wtedy...
<laughs> Co się stało?
Nie, ona najlepsze jest to, że tak się chyba nie chciała denerwować, że mnie nigdy już nie zapytała, gdzie jest ten dyplom.
No.
No bo przecież ona wie, co ona urodziła, nie? Tak.
<laughs> Diabła.
Ale moje dzieci, o, nie oszukają mnie. No i taka pani zawsze przychodziła do mnie mnie uczyć. W pewnym momencie powiedziała, że weź ty przychodź do mnie. No i mama powiedziała, okej, no to parę bloków dalej, no i dawała mi pieniądze za każdym razem. A ja podczas tych korków spotykałam się z Wiktorią, że jak mama zadzwoni, jak tam korki, to i odbierze Wiktorię jako nauczycielka po francusku.
Mhm.
Bo chodziłam do francuskiej szkoły, więc korki też były po francusku. No i w któregoś pięknego dnia idę sobie ulicą francuską, to jest na Saskiej Kępie, nie mieszkaliśmy.
Tak, znam. Ulica, bardzo ładna.
No, idę sobie z Wiktorią ulicą i dzwoni mama. A ja do Wiktorii: Wiktoria, odbierz, odbierz, mama dzwoni i powiedz, że się uczymy. Wiadomo, samochody wszędzie, no więc oui, bonjour.
<laughs>
<laughs> A ona: Wiktoria, podaj mi Amir, przecież widać, że stoicie tutaj przy tej knajpie.
I nagle mama mówi tak, no to ile pieniędzy już mi wisisz? <laughs> No, miałam tak kolorowe dzieciństwo.
Wow, nadal masz kolorowe. Całe życie masz kolorowe. Czy to jest rasistowskie?
Nie. <laughs> Nie, chyba nie. Dobry.
Dobry.
Zbieram na Orkiestrę Świątecznej Pomocy.
Może ty pomożesz ty.
Tak.
Tak?
O.
Serduszko.
Super, dziękuję.
Możemy te dwa, bo my się składamy.
No tak, jasne. Proszę.
O, nie,
Tak, bo to od nas we dwójkę.
Okej?
spokojnie. O.
Masz? O, dobra, dziękuję bardzo.
Tak, mam.
Dziękuję bardzo.
Wszystkiego dobrego. A co one takie kanciaste?
Nie, patrz, tutaj odklejasz, widzisz?
A, dobra. Ej, to jest ręczna robota.
To się...
Tak naprawdę, każde serce to jest ręczna robota.
No, coś jeszcze się... Ale tak przypomniałam sobie, jest 10 lat temu, jak jeszcze byłam na Miss Exotica dla ciemnych dziewczyn, to ja siedziałam i właśnie cięłam to, no, bo jako akcja wszystkie te miski poszły.
To jest ręcznie wycięte. No. Cięłaś serduszko? Wow. Okej, a napojeni, nasiedzeni, nagadani, co teraz?
Jedziemy na trening, na boks.
Idziemy się napierdalać.
Mój ukochany sport, tak.
Dobra, nie, ja nie będę się bić, ja będę kamerować.
A chcesz spróbować? A boksowałeś kiedyś?
W życiu, no.
No to spróbujesz, to zrobimy wspólny trening. Jak jesteś ubrany?
Jeszcze nie jestem w pełni mężczyzną, bo się nie boksowałem.
Dasz radę.
W końcu mamy okazję przejechać się twoim autem w ten weekend.
Tak jest.
Pamiętam je. Ej, te auto ma już z 8 lat?
No wiem, no nie stać mnie na nowy, no na razie, kurde, no.
8 lat. Kiedyś, no jeszcze...
Kiedyś było takie najnowsze na rynku. <laughs> Ja się kupiłam.
<laughs>
Teraz już ze dwa modele poszły do przodu. To taka była.
Ty wiesz, co to facelifting?
No. To ja nawet umiem wlać olej i płyn do spryskiwaczy i zaraz to będę robić, bo mi się świeci.
Co? Olej? Olej czy z benzyną pomyliłaś?
No benzyno, dzisiaj muszę wlać olej, benzynę i płyn do spryskiwaczy. <laughs> Bo tak, no.
O przepraszam, ale ja to muszę zobaczyć.
No ja umiem. No dobra, no przecież zdałam prawko. Za dziewiątym razem.
To ja się nie dziwię, czemu ty takie prezenty dostajesz. Jak tutaj.
Jakie prezenty? Aha, że tak umiem wszystko. <laughs> Wszystko robić.
Tak. I'm impressed.
Ale ja naprawdę lubię.
Seriously.
Oszuści to są, kurde.
A jakbyś jechała nowym autem,
No.
którego nie znasz i nie mogłabyś obejrzeć auta z zewnątrz,
No.
to jakbyś zgadła albo jakbyś sprawdziła, z której strony jest wlew w aucie?
Tu masz ten na... Jak się nazywa? Tam gdzieś pokazuje benzyna. Ile masz?
I co?
No to tam masz albo po lewej on jest, albo po prawej.
Ale co jest?
Nie, jak to było? A, na tej ikonce. Na tej ikonce od benzyny, widzisz tu? To jest taka ikonka.
No.
To ten sznurek, ten kabel jest po prawej stronie. Wiesz, o co mi chodzi? Tu. Widzisz, ten kabelek jest po prawej.
Brawo.
No, z tym.
Brawo. Ja myślałem, że...
Kurczę, wiem więcej niż ci się wydaje.
Dobra. Powiem więcej, wiesz jak, że wiem nawet, że jak wsadzasz tam...
No, naprawdę jestem w szoku.
Nie myśl o wsadzaniu, tylko daj dokończyć.
<laughs> Twoja beta tak olej bierze, że musisz dolewać co jakiś czas?
<laughs> Znaczy mi nie są potrzebne jakieś. Wiesz co, nie jest 2 razy w roku chyba coś takiego.
Aha.
O. Kurde, przynajmniej tu cieplutko jest.
A ty, ale na ciepłym silniku to robisz, tak?
No wiem, nie powinno się, ale czasem to robię. Czy po boksie zrobimy, masz rację, po boksie to zrobimy.
Po boksie?
Tak, wtedy będzie zimny silnik.
A skąd wiesz, jaki olej kupić?
Nie wiem, ja go kupuję zawsze. Zakodowałam w głowie 5W30 i tak bez myślenia już automatik.
Aha. Okej.
Nie wiem, jakby nie widział.
Proszę bardzo. To w razie jak ktoś cię za bardzo rozgniewa na drodze, tak? I wychodzisz.
Od razu, a ja mam kij jeszcze.
<laughs> Masz kij, tak? Okej. Nie no, do Amiry się nie podchodzi, jeżeli jest wkurzona.
A na kiju jest moje imię.
Twoje imię?
Wygrawowałam na kiju, no.
Amira?
Co? Nie, Emira się Bo ja to robiłam, ten kij ma, jak miałam 12 lat.
Emira? No właśnie.
Jak byłam z rodzicami na Kubie, jak miałam 12 lat, a tam jest narodowy sport.
No.
Baseball.
Dobra, lecimy. Ty wyglądasz jak rasowy bokser w tych swoich pejsach.
Tak. Nie, bo ja byłam wczoraj na sesji, wiesz.
Siema. O, siema, Dominik.
Tomek, Dominik. Przepraszam, tego, nie? Pamiętasz, z tym robimy?
Pamiętałeś? Czy cię zaskoczyliśmy?
Oh yeah, whoa. Look, they can never keep me down, I'm going. And if I ever fail, just know I'll go again. I never quit, cause I know that every loss may lead to another win. I'm going up. I bet when I land, they gon' tell me it's luck again. See that I'm winning, it's harder to watch. I'm setting the stage, you should give me my props. You ain't got the soul, you lacking the spirit. You talk out your neck, I'ma show you I'm with it. I would really hate for you to sit and watch me win again and win again and win again. I know it's probably getting on me and when a synonym. So if I ever win again, just know I did the minimum. I didn't have to sell my soul. Oh, yeah. Please don't play no games with me. It was never about the fame to me. They needed the best, so they came to me. Whoa, who the best in this thing? Tell them, yeah, that's me. Tell them who bring the fire, say, yeah, that's me. Who make it flip, make it bang, ooh, yeah, that's me. Who make the party feel alive, tell them, yeah, that's me. My girl so proud of your boy when they ask his picture. Yeah, that's me. And if I'm taking a shot, I don't miss. Who knew I would be at the top like this? And no one made my goals for me. But I'm exactly who I'm supposed to be. Cause it's the path that God chose for me. So even if some doors close for me, I still won't let y'all close to me. So please step back where you're supposed to be. Put the game on long hold for me. And sit back, watch me roast to be. It's in my genes, I'm better than them. And I know my flow too sick, I got the medicine. I'm way at the top Who can take my place? I went too hard, can't feel my face.
Ale to jest fajne. To jest dobre zmęczenie. O, dzięki.
Amira, <clears throat> gdzie my się właśnie teleportowaliśmy?
No. Gdzie? O Boże. Jesteśmy u Sebastiana w domu. Ale nie zdradzimy adresu.
Cześć, Sebastian.
<laughs>
<laughs>
Z Sebastianem też się w sumie bardzo długo znamy.
Tak?
X lat, ale już nie powiem ile tak naprawdę. Gdzie my się poznaliśmy? To fajne? To już wczoraj miałam to na sobie w sumie na sesji. To już bez sensu powtarzać.
No to bez sensu powtarzać. No.
Dobra.
Kiedy byłaś w domu ostatnio?
W moim domu?
No.
Nie pamiętam.
No i jak ci, powiedz mi, po tym programie? Sława cię nie przeraża?
Nie, miałam dużo...
A powiedz mi, fala hejtu jakaś była u ciebie?
Na początku, bo pocałował mnie w trzecim odcinku chyba, albo w czwartym odcinku. I złapał mnie za dupę po pocałowaniu. Która normalna dziewczyna daje się łapać za dupę. Ten człowiek wygląda, jakby chciał ją gwałcić. Ona wygląda na 15 lat, a on stary dziad zboczuch wykorzystuje ją.
Ale tak ci pisali?
W komentarzach. A do mnie lecisz na opadającego, bo już ci sterczący młody nie starczy, coś takiego.
Aha, no.
Pewnie lecisz na pieniądze dziwko. Coś tam były, ale takie wszystko chodziło o wiek, o różnicę wieku.
Aha, o różnicę wieku.
Tylko i wyłącznie o to.
No przecież aż takiej dużej różnicy nie było, żeby to było jeszcze, rozumiem, jakby miał, no tak, jakby on miał 50, a ty 18, to jeszcze coś tam, a to bez przesady, to takie widać, że taki brak tolerancji, nie?
No, 16 lat. No.
16 lat bez przesady.
No, wiesz, może ja mam też taki straszny baby face. Nie wiem, o co im chodzi.
I'm so fucking cute, bitch. I'm so fucking cute. Attitude abusive, but I'm so fucking cute. Kawaii, cutie on the beat, cooking up the heat. OMG, booty like Kylie, but shouty Taiwanese. Did you see her on the magazine and Times Square on the screens? Just like Reed, Fenty on my cheeks, savage on his D. In the gym, sweat the RIP, practicing Tai Chi. Keep it chill, mental LIT, keep it ill psyche. Hotter than wasabi, yeah, spicy. Drop a PIC, now I'm trending on IG.
No ja robię zdjęcia sobie na siłowni. I gadam.
Ja nie przeszkadzam tu, Seba?
Nie, tam mi nie przeszkadzasz.
Witamy wszystkich. To ja 20 i Ami 40 z programu 20 kontra 40 czy 40 kontra 20.
Dzień dobry.
To chciałbyś, co?
Pozdrawiam, chciałbym, tak.
Tak, no.
Mhm.
Kogo pozdrawiasz?
Pozdrawiamy wszystkich, no i oczywiście.
Tom, która dziewczyna jest najwspanialsza na świecie? Po Melanii i po Patrycji.
Oczywiście, że ty.
Dziękuję.
Proszę. Kochamy was, naprawdę.
Jakby mi ktoś mógł przystawić jeszcze.
No tak.
To Tom, on lubi chłopców.
O tak, uwielbiam, no tak. Mogę coś innego tam przystawić? Akurat się zmieścił.
Potwierdzam!
Żeby się tam zmieścił.
Taki mały.
Jeszcze dużo luzów.
Jeszcze trzech innych.
Nie chciałam tego powiedzieć, dużo luzów zostało, no.
Tak jak Ami lubi najbardziej.
Cięcie.
O.
Palisz papierosy, człowieku!
Nie palę, tylko to są elektryczne, to nie ma nikotyny.
No a ja w ogóle nie palę nic, to jest obrzydliwe.
To nie wyczujesz tego, jak to wyczujesz?
Jak można palić w ogóle?
Ja nie palę.
Fu! Nie wpychaj
Nie dotknąłem cię nawet
Amira, ale tak...
języka!
językiem! To były usta, to były usta.
Ami, ale tak delikatnie w usta, no tak...
No,
Ale on mi wpycha język!
O tak.
nie wpycham ci. Sam się wpycha ten język.
Ty lepiej to ogarniasz, ja nie ogarniam.
Sam się wpycha ten język.
Ja sobie nie radziłam makijażu.
Ja mam chłopaka, rozumiesz?
Ja też.
No ale ty chcesz mi zerwać! No, mówiłaś, że już koniec.
Słuchajcie, jesteśmy na sesji zdjęć.
Ja ci pomagam.
Słuchajcie.
Tak, żeby ci było widać, Tomek, czwarty palec, że masz. Dobra, to możesz złączyć dłonie, Tom.
On ma 21 palec.
Ja na inne rzeczy patrzę.
Jak Joker on wygląda.
Pochyl ją, pochyl ją, tak jakby upadał anioł. Czarny, czarny anioł.
A ja ręce.
Aaaa!
Trzymaj, trzymaj!
Pięknie dziękuję.
Zajebiście.
Do domu.
Zajebiście.
Do domu.
Trzy na wódkę.
Zajebiście.
Ej, bo ten weekend nasz dobiega końca.
Tak!
Będę za tobą tęsknić.
Ja
No.
Ale jeszcze...
też.
Amira, nasza weekendowa przygoda dobiega końca.
Da. Nasza weekendowa przygoda dobiega końca.
Wiesz, że chciałbym to jakoś podsumować.
Czy my rozwodzimy się, tak? Byliś moim mężem przez 3 dni.
Tak. Ogólnie polecam wszystkim. Jak ktoś chciałby spróbować.
Amir.
Dobra żona była. To potwierdzasz, nie?
Słuchajcie, ja potwierdzam, ale na razie tutaj nie wchodzę, bo jestem zazdrosny i muszę tą zazdrość swoją gdzieś wyładować.
Później, nie? <laughs> Po tym rozstaniu. No.
Uważam, że dobrze, że ciebie pokazałem. Pokazałeś swoje liczne, bardzo pozytywne walory. I mam nadzieję, że każdy je dostrzegł podczas
Na pewno.
No.
oglądania tego. I co?
Może to powtórzymy. Podobało mi się.
Na pewno to powtórzymy.
No.
Ale już może w wymiarze miesięcznym.
Ale tak i mieliśmy...
Tak na grubo. Zabiorę cię gdzieś na miesiąc.
Tak.
Nawet mój własny... A, już miałam.
Już, ja już się nasłuchałem. To się wytnie.
No, nie, no mieliśmy tak, jedziemy do Maroka może albo do Tunezji. Na motorach.
Tak.
Na pewno się nam uda.
Za tydzień będziemy mieć na pewno inny plan.
Tak, no, mamy dużo planów do zrealizowania.
Ale... Z czym chciałabyś zostawić naszych kochanych widzów? Może masz jakąś radę dla nich?
Bez ciężkiej pracy niczego się nie osiąga, ale to wszyscy wiemy.
Nie ma kołaczy w Polsce się mówi.
I tak? Okej, to ja już mam nawet tatuaż tutaj, ciężka praca.
Tak.
Także już chyba nie wiem, co bardziej mam doradzić.
To jest... Pracujcie ciężko i...
Tak. A może Dominik z wami się gdzieś wybierze. <laughs>
A tak. Albo Amira.
No.
No. To co, buziaczki.
Attitude abusive, but I'm so fucking cute.
Dziękuję.